Raspo Beats.
Ej Boże, ej, ręce dzisiaj składam i modlitwę kieruję do Ciebie. Każdy z raperów tak mówi, ale ja to mówię dziś do Ciebie szczerze, abyś wysłuchał naszych próśb, nas Polaków, oczywiście te zagranicznych, tej Ukrainy, którą Putin dzisiaj niszczy. Ja wiem, że ty nie masz z tym nic wspólnego. Diabeł ją podkusił, zjadł jabłko tak jak Adam i Ewa, którzy byli w raju, tylko nie musieli ruszać jednego drzewa. Nie musieli ruszać. Tyle obfitości było cały czas. Wszyscy byli wolni i nie było wojny na tym świecie tak, aż w końcu pojawił się ten jeden człowiek, który zniszczył wszystko. Wszystko zniszczył. On zabija ludzi, on zabija dzieci, on zabija kobiety i mężczyzn bierze do wojny dziś. Dziś bierze do wojny ich.
Raspo Beats.
Oni z modlitwą na ustach idą bronić tych granic, które są ich, nie pozwalają ej swoje rodziny zabić. I chyba to wiesz, jak ja mówię do ciebie szczerze, Boże, więc swoją nadzieję, że tej modlitwy wysłuchasz mnie. Dziś staję na ambonie, składam ręce i modlę się do ciebie, abyś zrozumiał mnie, jakie to życie nasze okrutne jest. Czasami nie mam siły, czasami nie mam słów, czasami nie mogę pisać, bo łapie mnie straszliwy duch. Jak patrzę na to wszystko, mam chęć spalić odbiornik i chyba kupię sobie w końcu ukraiński słownik, by się porozumieć z tymi ludźmi, których boli serce. Dzieci i kobiety są w Polsce, a ich mężowie, ojcowie walczą za ich kraj. Więc módlmy się dla nich, aby ta wojna skończyła już się między nami. Ej, Polakami, Amerykańcami, Ukraina, Polska, Ameryka versus Rosja. Mam nadzieję, że w końcu dla nas będzie wygrana ta wojna. Wygrana ta wojna.